Niepodległościowego na Lubelszczyźnie. Walki były niezwykle, niezwykle krwawe, niezwykle. Użyto tu całej dywizji wojska, nie, nie rozformowano na przykład w powiecie kraśnickim, co właśnie wyraz znalazło w tej książce, której no, właśnie miałem, miałem szczęście napisać. <clears throat> Natomiast harcerstwem było tak. <clears throat> Ja na, na swoim przykładzie podam, bo to właśnie bardzo charakterystyczne, bo w Lublinie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku istniało jeszcze to harcerstwo przedwojenne, ale już rozpoczęto jego likwidowanie i wprowadzanie na jego miejsce struktur komunistycznych tak zwanego czerwonego harcerstwa. A jego, no trzeba to powiedzieć, twórcą tego harcerstwa, czy współtwórcą był Jacek Kuroń właśnie. Tak, no niestety. Późniejszy minister, prawda? <laughs> Po dziewięćdziesiątym roku. Ale, ale to są przypadki. Więc y, harcerstwo to istniało, działało w duchu przedwojennym. Mało tego, część tych harcerzy współdziałała w konspiracji z oddziałami jeszcze istniejącymi, albo zagrożona uciekała do tych organizacji. I władze, nie mogąc sobie poradzić z tym, spowodowały całkowitą likwidację przedwojennego harcerstwa, przedwojennego. Aż do pięćdziesiątego szóstego roku, kiedy nastąpiła tak zwana odwilż Gomułki, kiedy zrobiono pozory, że wracamy do tego harcerstwa, ale to były tylko pozory.
Zanim, za, zanim zada, zadacie Państwo następne pytania, to ja jakby z obowiązku mam tu być e, także i pewnego rodzaju moderatorem. E, można zadawać pita- pytania, one są ciekawe, co było przed wojną, a co było po wojnie, ale mamy tu świadka z czasów, z czasów wojny. Proszę się może na tym skoncentrować, bo, e, bo po prostu czas nas goni. A, a widzę, że, że co bardziej niecierpliwi odchodzą, no to widać, to, to jest to normalne, ale, ale, pan, ale, ale, pan był, ale pan był tutaj jeszcze, to ja, ja bym może kontynuował, a potem ja tylko sprowokuję dwie rzeczy. Pan był przecież świadkiem tutaj wejścia Rosjan. Co się mówiło wśród harcerzy? Jaka była reakcja w domu? Co o tym wtedy, wtedy mówiono? Co to znaczyła Armia Czerwona? Wyzwoliciele, jakie echa docierały? Pan się kontaktował przecież z dwudziestą siódmą Dywizją Wołyńską. No aż się prosi o takie pytania. Zostawmy historię tę odległą, to można przeczytać na inne spotkanie. A teraz pytajmy no, świadka tamtych zdarzeń, o tamte zdarzenia, nie historyczne, ale z przeżyć pana. To jest taki mój apel, bo no, nie wiem jak długo jeszcze, jak zechcecie, możemy jeszcze siedzieć godzinę i, i dwie, jeśli będziecie zainteresowani, ale, ale myślę, że takie pyta- skoncentrujmy się na takich pytaniach.
Właśnie, pan profesor.
Ale, ale najpierw może tam mają, tam mają pytania.
Bardzo proszę, tak. Tak, tak, dobrze.
Ja mam takie pytanie do pana.
Ja to, moje będzie na później.
Dzień dobry. Jak wyglądało takie zwykłe życie czternastolatka na przykład w czasie wojny? Co robiliście oprócz tego, że działaliście, prawda, w działalności takiej konspiracyjnej, to jeszcze robiliście różne inne rzeczy, prawda? Graliście może w piłkę, nie wiem. Jakieś takie rzeczy na przykład.
Życie, życie dzieciaków towarzystwa.
Koleżeńskie, z koleżankami jakieś tam na przykład spotkania, czy było coś takiego, czy nie?
To znaczy tak, no myślę, myśl, myślę, że <laughs> byłem nastolatkiem, tak jak dzisiejszy nastolatek, prawda? Jest pewien okres, kiedy człowiek kształ, kształtuje sobie pogląd na, najpierw na rodzinę, na kolegów, na, na otoczenie. Na to nakładała się ta atmosfera wojenna cała, prawda? Ta, ta straszna, straszna atmosfera. Nie będę już powtarzał, bo mógłbym setki epizodów przywołać.
To proszę konkretnie przywołać. Niech pan pamięci.
No ale, ale będziemy tu siedzieć parę godzin, to nie jest możliwe.
To nic, ale, ale, takie, ale takie konkretne są.
Mam, mam takie odczucie, no właśnie, może, może jeden z epizodów, który pamiętam do dzisiaj. Mam takie odczucie, że ktoś chciał. Znaczy wiem z doświadczenia, że byłem zagrożony w tamtym czasie, w tamtym czasie z różnych powodów, nawet nie z powodu konspiracji, ale po prostu jako, jako chłopiec nastolatek tam żyjący na dziesiątej, na dziesiątej. Yy, że widocznie ktoś chciał, żebym, żeby mnie coś nie spotkało. Ja po prostu po latach sobie uświadomiłem, że prawdopodobnie jakoś opieką zostałem otoczony. Nie wiem, podam jako przykład wyjścia z sytuacji, no niemal bez wyjścia. Wyszedłem sam. Podam jako przykład. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim jesienią, to było bodajże w październiku, ten fakt jest opisany przez historyków lubelskich, w dzielnicy Dziesiąta Niemcy i w, i w dzielnicy przy Cukrowni, cała Bychawska ulica i chyba pierwszego maja, dokładnie nie wiem. A w każdym razie ja, ja znam ten fragment z tego, co się działo przed szkołą numer jeden przy, przy ulicy Kunickiego, dawniej Bychawskiej. Tu, gdzie właśnie ulica Wyścigowa przychodzi, krzyżuje się z ulicą Kunickiego. <clears throat> Ja mieszkałem wtedy w domu rodziców prywatnym przy ulicy <clears throat> Orzechowskiego cztery. To jest niedaleko skrzyżowania z ulicą Reymonta. A Reymonta dochodzi do boku szkoły numer jeden i jej wylot wychodzi na ulicę Kunickiego. Otóż Właśnie w tym czasie, jesienią czterdziestego trzeciego roku, budzą się moi rodzice, a było tak szaro, jakiś pochmurny dzień jesienny, siąpiło tak. No i ponieważ to jesień, więc prawie ciemno, ale zaczyna może już brzask trochę, mama podchodzi, słyszę, że mama wstaje, podchodzi do ojca i mówi: Edek, ojciec nazywał się Edek, coś się dzieje w dzielnicy. Ja pamiętam, że się obudziłem, siostry też, miałem trzy siostry, dwie starsze, jedną młodszą i były harcerkami przed wojną. To też trochę wpływało na mnie jako młodego, żeby zostać harcerzem. I, mm, mówi, słuchaj, coś się dzieje. I podeszliśmy, nie można było palić światła, bo obowiązywało zaciemnienie, prawda, całą noc. Niemcy po prostu potrafili strzelać do okien, nawet jakieś zaciemnienie obowiązywało. Więc żeśmy uchylili te kotary, czy tam firanki i patrzymy, no nic nie widać. Dopiero się troszkę rozjaśniło, mówi mama, Edek mówi, jakiś wartownik stoi przed bramką, bo byliśmy, rodzice byli właścicielami posesji, takiej działki półtora tysiąca metrów kwadratowych i stała połowa domu Banku Gospodarstwa Krajowego, takie kryte dachówką taką, teraz to blachą chyba kryte. I, i, i była taka weranda, pokój taki sypialny, potem drugi stołowy, weranda i można było wyjść na tą werandę i popatrzeć. Bramka była w odległości na ulicę Orzechowskiego, była zamknięta bramka, na noc się zamykało, że stał wartownik. No tego nie było dotychczas. I mama mówi, Edek, co to będzie? Więc ojciec stał, a ojciec był komornikiem, który pracował oficjalnie, bo pewne struktury sądów działały w czasie okupacji. Ojciec był no, komornikiem w czasie wojny, ograniczone te działalności sądowe były, ale, ale na zajęcia jeździł i miał kancelarię tutaj na, na Peowiaków nawet, mimo że był w konspiracji właśnie. No i, yy, i, i, i tak ten czas niepokoju upłynął i wreszcie w pewnym momencie no, ubieramy się, ubieramy się i słyszę, że rodzice mówią, wychodzimy. I, i, do, do mamy ojciec mówi. I czy ktoś tam wchodził na zewnątrz, czy mówił, tego ja nie wiem, już nie pamiętam, bo ja byłem w pokoju i zakazano mi wychodzić, i siostrom też. W każdym razie stało się tak, że zrobiło się widno i przez okno było widać, że stoi wartownik ukraiński tam. To jakiś taki policjant ukraiński. I że chodzą żandarmi niemieccy i chyba rozstawiają i sprawdzają, czy są te warty. Na, na rogu ulic stali, rogu ulicy Kraszyckiego i Orzechowskiego, Orzechowskiego i Reymonta. No tyle, co widzieliśmy.
I stało się tak, że rodzice zostali wezwani, widocznie ktoś przyszedł, albo policjant jakiś, czy ktoś, czy sam ten strażnik, nie wiem, że dorośli mają wychodzić od czternastu lat wzwyż i będzie ym, takie zebranie mieszkańców, na, których, na którym y, dokona się jakaś taka selekcja mieszkańców, kto jest kto i tak dalej. Obława po prostu. I y, rodzice wyszli i powiedzieli, że, bo powiedzieli, że właśnie tam przed szkołę po drugiej stronie ulicy Kunickiego. Tam taka figura Matki Boskiej była właśnie po lewej stronie, tam było kartoflisko, wtedy nie było tych domów, ani nic, tylko już zebrane kartofle i były takie zagony kartofli. I tam po prostu Niemcy, potem, potem zobaczyłem, ustawili swoje stoły, tam spędzili no, setki ludzi i dzielili, kto, kto, sprawdzali, kto na Majdanek, kto nie, kogo puścić i tak dalej. I stało się najpierw tak. Moje siostry, które miały powyżej czternastu lat, pracowały w pobliskim browarze koło szkoły numer jeden, obok zaraz, za tą nową arterią komunikacyjną teraz, Szeńcową, czy Krańcową, jest jeszcze browar. Browar nazywał się Jeleń i tam moje siostry zostały zaangażowane, pracowały jako pracownice fizyczne przy myciu butelek. Browar był pod szczególną opieką Niemców, pod zarządem niemieckim, ale właśnie ponieważ był bardzo potrzebny, bardzo potrzebny Niemcom, bo oni przyjeżdżali po prostu samochodami po piwo, po, po ciemne piwo, strasznie lubili swoje pi-, piwosze i, i ten browar pracował dla armii niemieckiej. Ale była taka sprawa, że moje, moje siostry miały znajomego, który tam pracował jako księgowy w tym, w tym browarze. I właśnie widocznie, nie wiem jak to się stało, że czy on poszedł do pracy, mimo że go puścili, bo po prostu poszczególne firmy reklamowały pracowników swoich. Widocznie on się dostał tam do zakładu i interwencja była ze strony dyrekcji zarządcy niemieckiego. Przysłano wóz i tym wozem siostry wyjechały do browaru. Zostały wywiezione, mimo że miały powyżej czternastu lat, a tak nieuchronnie by poszły tam i byłyby licytowane, co z nimi robić. Tymczasem rodzice tam poszli, a mnie zostawiono. Ja nie miałem czternastu, znaczy miałem czternaście lat, ale byłem uczniem. A powiedziane było, że uczniowie szkoły mechanicznej, byłem, miałem legitymację, że pozostają w domu, oficjalnie, tak mi powiedzieli rodzice. Ale niestety, no właśnie, tu odpowiadając na, na pana pytanie, nastolatek. Mieliśmy kozę. Koza się pasła na ogrodzie.
Więc, przepraszam, głupota z mojej strony, po co było wychodzić na działkę patrzeć, ale ciekawy byłem, co tam się dzieje dalej. No i wyszedłem na działkę i w tym momencie właśnie akurat, akurat niestety przechodził żandarm niemiecki, już nie było wartownika i zaraz kom, chodź tutaj, tego zaczął krzyczeć. Żebym przyszedł, bramka otwarta była, bo sosna była ogrodzona siatką. Podszedłem tam, ale miałem przy sobie legitymację ucznia. Wychodzę i pokazuję mu legitymację. A on tak patrzy, patrzy. I potem po raz pierwszy w życiu, ale stało się to tak szybko, że nawet nie wiedziałem, kiedy to się stało. Widocznie był zaprawiony do tego. Wziął mnie tak za ramiona, obrócił i dał mi takiego kopa, że poleciałem trzy metry do przodu i upadłem na ziemię. Proszę Państwa, prawdopodobnie właśnie ta adrenalina powoduje jakiś skutek. Ja nic nie czułem. Ja dopiero czułem, przez trzy dni później nie mogłem usiąść. I wskazał mi drogę iść w stronę ulicy Reymonta, skrzyżowania. Na skrzyżowaniu stał wartownik ukraiński za, za, za tym skrzyżowaniem i zatrzymał mnie. Pokazałem mu legitymację szkolną. Dalej idę, ulica Morsztynów, następna równoległa do ulicy yy, Kunickiego. Puszcza mnie strażnik, stoi ukraiński yy, żołnierz. Mieli takie mundury podobne do naszych trzydziestego dziewiątego roku, ci ukraińscy żołnierze. Idę dalej, ulica Koźmiana, następny strażnik puszcza mnie. Przede mną pole już, dalej widzę już ulicę Kunickiego i za ulicą Kunickiego na tym polu widzę gromadę ludzi ogromną. I ja idę po prostu, czternastolatek, do tej grupy, bo po prostu ten, ci żołnierze mnie puścili, a ten mi kazał iść, więc ja idę. I proszę Państwa, podchodzę do ulicy Kunickiego, nie przekroczyłem jej. I jak to się stało, że mnie moja mama zobaczyła? Jak to się stało, że ja ją zobaczyłem? Kiedy patrzyłem, a było tam no, z kilkaset osób. W pobliżu stolika patrzę, ojca nie przypominam sobie, ale patrzę, ktoś kiwa na mnie. O, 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 o tako. O tako. Więc ja po prostu, a Niemcy zajęci sobą. I ja się